Korzenie nie powstrzymują mnie. Uhu. To, co ja lubię w tej przystawce, to to, że ona ma taki charakter, że ona jest taka zrywna, nieokiełznana. Ona naprawdę, ona strasznie pali gumę. To jest takie małe, niewyględne, a wiecie, jak to dopierdziela? No to pa, jak to dopierdziela. Ja ci pokażę, jak to dopierdziela. Przesuń się, typie! Uuu, ogień! Ogień! dziewięćdziesiąt dziewięć procent wózków możesz na luzie podpiąć do przystawki, a jeśli jesteś kulawy, no to nie tyle, że możesz, tylko w sumie to nawet powinieneś, żeby ci było łatwiej w życiu.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją użytkowania lub etykietą. Podmiot odpowiedzialny ORTLIFE Spółka z o o.